Hej wszystkim!
Hej wszystkim!
Z tej strony Martyna i Karolina. Witamy Was ponownie na naszym kanale, albo pierwszy raz, jeżeli jesteście tutaj nowi. Dzisiaj mamy dla Was ulubieńców kwietnia, więc przejdźmy teraz do rzeczy, jak zwykle po powitaniu.
Kwietnia. Doceńcie naszą systematyczność. To już są nasi trzeci ulubieńcy w tym roku.
Tak.
Moim pierwszym ulubieńcem będzie grupa produktów, a konkretnie marka.
Marka! <laughs>
<laughs> Marka. Polska marka z naturalnymi, ekologicznymi kosmetykami. Marka, myślę, już bardzo dobrze znana. Sylveco. Jest o niej dość głośno. I myślę, że nie bez powodu, bo to jest naprawdę bardzo dobra firma, która jest w zasięgu kieszeni każdego, bo nie jest droga, jak na te naturalne firmy, które mają tendencję do tego, żeby być automatycznie droższą, więc no tutaj mamy coś właśnie z dobrym składem w zasięgu naprawdę każdej kieszeni, bo krem, który trzymam w ręce, czyli krem brzozowy z betuliną, to jest krem, który jest dość tłusty, więc ewidentnie jest kremem na noc. Jest kremem bardzo mocno nawilżającym, z rewelacyjnym składem, jak już wspomniałam, i co charakteryzuje tą markę. I to jest też moje trzecie opakowanie. To jest tak.
Wow!
I moja mama go ma, <laughs> moja koleżanka go ma. Poleciłam go i będę go polecać, a ty go jeszcze nie masz.
A ja go jeszcze nie mam!
Ale jest, nie pachnie może jakoś fajnie.
Pokaż. A on jest nowiutki. Nie.
Tak, to jest akurat, nie, już kilka razy używane, ale właśnie dokładnie, bo to jest jakby, no, minus,
Ale fajną ma zatyczkę. On w ogóle nie pachnie prawie.
ma taki delikatny, chociaż bardziej chyba jak go nałożysz, to to czujesz.
Ale nie, to spokojnie, lubię jak kremy pachną za mocno.
Minusem może być właśnie opakowanie, bo jednak słoiczki są troszeczkę mniej higieniczne niż kremy z pompką, które uwielbiam. Natomiast, no dobra, nie będę czepiać się do opakowania, bo sam krem jest po prostu super i ratuje zawsze moją przesuszoną skórę.
A ile kosztuje?
I 30 zł.
No, spoczko. Bo byłam pewna, że to jest...
Naprawdę.
Nie wiem czemu, ale zawsze sylveco mi się kojarzyło z takim...
Około 30 zł. Ekskluzyw? Nie, totalnie nie, bo no.
Że eko i... Bo większość kosmetyków eko nie jest takich droższych.
No właśnie tak, no tak jak już wspominałam, że to jest tendencja, że jak jest coś naturalne, coś jest wegańskie, coś jest ekologiczne, to automatycznie jest droższe, a to nieprawda.
Tak. Droższe.
A jedynym minusem może być minusem plusem, chociaż w sumie już teraz, bo jakiś czas temu, jak zaczynałam kupować Sylveco, jak zaczynałam interesować się tą firmą, to faktycznie było ciężko go dostać. Ja w ogóle kupowałam go w jakimś sklepie zielarskim pod nasypem. Naprawdę, nie mogłam nigdzie ich znaleźć.
Hej! <laughs>
Teraz oczywiście w internecie kupicie, wiadomo, wszędzie, na wszystkich jakichś drogeriach internetowych myślę, że jest bardzo dostępny.
A to? Co to?
A po resztę jeszcze jest we wszystkich aptekach. To tylko jeśli chodzi o dostępność. A to jest właśnie druga rzecz, która jest jeszcze tańsza, bo kosztuje 15 zł. I to jest mój pierwszy, bardziej naturalny płyn micelarny. Trochę się tego bałam i zawsze trzymałam się kurczowo Garniera z różową zatyczką, bo mam wrażliwe oczy, które faktycznie na wszystkie tego typu jakieś kosmetyki, jeszcze te tłuste, jakieś dwufazowe, fatalnie, zawsze czerwone oczy i tak dalej.
No, używamy tego samego. Ja też tak mam.
Naprawdę bardzo ciężko było mi znaleźć taki właśnie dla wrażliwych oczu płyn micelarny i trochę jak już przyzwyczaiłam się do tego Garniera, bałam się go zamienić, a tym bardziej bałam się go zamienić na coś, nie wiem, ziołowego, naturalnego, bo wydawało mi się, że no dobra, mam jeszcze olej kokosowy, no bla bla bla. W każdym razie zaryzykowałam za 15 zł.
Super, taniacha.
Kupiłam ten płyn micelarny. Używałam go dopiero kilka razy, więc może sam produkt nie jest jeszcze nie jest na tyle przetestowany, żebym mogła wyrazić taką stuprocentową fajną opinię, ale dla mnie najważniejsze jest to, że zmywa makijaż, zmywa go szybko, zmywa go bezboleśnie i nie podrażnia oczu. Bardzo Wam polecam markę Sylveco, wszystkie produkty naprawdę uważam, że może będą trafiać do każdego i sama nie mogę się doczekać, jak przetestuję na przykład jeszcze produkty do włosów, bo tego jeszcze nie testowałam. Więc jeśli już testowaliście jakieś produkty z Sylveco do włosów, to koniecznie dajcie mi znać, co kupić i co warto przetestować.
Moim pierwszym ulubieńcem jest coś z kolorówki, a konkretnie bronzer w kremie z firmy W7. Jest to pierwszy i jedyny bronzer w kremie, który mam i którego chyba nie chcę zamienić na żaden inny. Możecie go kojarzyć z naszego filmiku, z naszego challenge'u makijaż na ślepo, <laughs> gdzie zrobiłam Karolinie potworne plamy na twarzy.
Wcale nie było pięknie.
<laughs> Karolina nosi tak na co dzień.
Piękne konturowanie.
Ale żeby Was nie zmylił ten filmik, ten produkt w ogóle nie robi plam na twarzy i czemu jest taki fajny? Ogólnie do tego produktu wracam w ciepłe dni, bo moim zdaniem na zimę i na jesień absolutnie się nie sprawdza. W ogóle kremowych produktów nie używam jesienią, zimą, bo mam wrażenie, że wszystkie szaliki to zjadają. Ale teraz, kiedy robi się cieplej, mamy już maj i w końcu mogłam do niego wrócić i przypomniałam sobie, czemu jest taki fajny. Przede wszystkim to nie jest produkt do konturowania, tylko to jest taki produkt do bardziej ocieplenia, czyli ten bronzer, ten typ bronzera w takiej ciepłej tonacji, która ma nam trochę opalić buzię. Ja ogólnie jestem z tych osób...
Jasne.
Tak, znaczy, haha, właśnie, bo on tak się wydaje, ale bardzo łatwo nim zbudować sobie naprawdę mocną paleniznę.
Tak?
Ja jestem z tych osób, która się w ogóle nie opala, a jeżeli już się opalam, to zawsze zasłaniam twarz i w ogóle jakby mojej twarzy nie dotyka słońce. No, wiadomo, z różnych tam przyczyn.
To jest zdrowe.
Tak, i no ale no, wygląda to trochę śmiesznie, kiedy mam resztę ciała opaloną, mam bladą twarz i ten bronzer w tamtym roku, w wakacje, bardzo ratował mi sytuację właśnie <laughs> wizerunkową. I w tym roku mam zamiar do niego wrócić i teraz też mam go na policzkach, ale bardzo delikatnie, tylko tak, żeby ocieplić sobie buzię, bo jestem bledziochem, tak samo jak Karolina.
Chyba jest bardzo wydajny, co?
Jest bardzo wydajny. To jest w ogóle produkt, który mam wrażenie, że się nigdy nie skończy, bo no i znaczy ja go uwielbiam nakładać palcami. To jest też duży plus.
Że tak samo jak róże w kremie, czy podkład, czy korektor. Latem lubię nakładać wszystkie takie produkty właśnie palcami i ten produkt właśnie w ten sposób najlepiej aplikować, moim zdaniem. Palcem też się uda, ale palcami mam wrażenie, że możemy bardziej...
Palcem też się uda. <laughs>
<laughs> Pędzelkiem też się uda, ale palcem mam wrażenie, że to jest jakby takie bardziej naturalny efekt.
Mhm.
Myślę, że jest to też fajne z tego względu, że on jest bardzo tani, bo ja go kupiłam, on nie kosztował więcej niż 20 zł.
No właśnie. To jest też taka kultowa marka, to W7.
Tak, W7.
On ma bardzo dużo takich rzeczy, które są podróbami.
Mhm. No tak, nawet nie bójmy się tego tak nazwać, bo oni robią podróbki.
Tak. No tak, ten Honolulu, tak, Benefitu i tak dalej, ale...
Tak. I to jest podróbka Chanel, czyli tak, bo Chanel stworzył ten taki mus do opalania bardzo.
O!
No myślę, że jeżeli siedzicie w kosmetykach kolorowych, to na bank kojarzycie ten produkt. Jest on bardzo drogi, ale podobno jest fenomenalny. Ale podobno to jest właśnie zamiennik, oczywiście gorszy, podróbka, ale również naprawdę, naprawdę świetnie działa i ja całe wakacje na pewno z nim sobie jakoś spędzę.
A ile kosztuje?
No mówiłam właśnie, że niecałe 20 zł.
Aha, mówiłaś już, przepraszam.
To jest naprawdę, to są jakieś grosze.
Mhm.
Ja kupiłam go w jakiejś drogerii internetowej, właśnie w wakacje w tamtym roku. I wracam do niego i naprawdę go bardzo mocno polecam, bo do opalania twarzy, do takiego nadania właśnie trójwymiarowości twarzy, żeby była taka płaska, jest genialny.
Mhm.
Dla bladziochów i myślę, że dla tych trochę bardziej opalonych też się nada. Tyle.
Moim drugim ulubieńcem jest coś, co uratowało mi już życie ostatnio, nie wiem, nie policzę ile razy, a dokładnie to jest Top Coat marki Seche Vite. Wysuszacz bardziej bym powiedziała nawet.
Mhm.
Do lakierów do paznokci. Do lakierów do paznokci, tak, dobrze to powiedziałam. W każdym razie to jest dla każdej kobiety, która wiecznie się śpieszy, która nie ma czasu na to, żeby poświęcić na manikir zbyt wiele czasu.
I która nie lubi tego robić.
I która robi manikir przed snem i zawsze odciskuje jej się lakier od poduszki i później ma paznokcie matowe <laughs> zamiast błyszczących. Tak, to jest autentycznie produkt, który oprócz tego, że daje wrażenie na paznokciach właśnie tego takiej trochę hybrydy, nawet trochę takiego efektu paznokci żelowych, czyli jeszcze ładniej podkreśla kolor paznokci, uwypukla, to dodatkowo faktycznie schnie, nie wiem, 3 minuty do 5, dotykacie i no są suche. I możecie sobie, nie wiem, stukać o siebie, możecie się kłaść spać i nie odciśnie Wam się od poduszki. Naprawdę uważam, że jest to niezbędnik. Koszt takiego top coatu to jest około 20 zł. No, myślę, że nawet na Allegro można złapać gdzieś taniej.
Myślałam, że to jest droższe. Co ty? Myślałam, że...
Dokładnie. No nie, właśnie nie.
Nie wiem, tam się bzdrą.
Starcza na bardzo długo, bo no naprawdę go ostatnio mocno maltretowałam, a nawet nie jest 1/4 zużyta. No może właśnie jakoś 1/4. To tyle, bo to są najważniejsze rzeczy, o których powiedziałam. To jest po prostu niezbędnik dla każdej kobiety, która nie ma hybrydy ani paznokci żelowych. Do tego, żeby manikir wyglądał rewelacyjnie, żeby szybko sechł i No i żeby utrzymywał się faktycznie dłużej, bo podciąga to, że paznokcie wytrzymują te kilka dni, może to jest dużo powiedziane, ale do tygodnia naprawdę Essie moje ukochane i Seche Vite to jest po prostu ideał. Polecam Wam bardzo serdecznie.
Moim drugim ulubieńcem jest również to jest z kolorówki i w sumie to nie będzie tylko jeden produkt, ale seria produktów albo typ produktu, bo chciałam Wam powiedzieć o pomadkach w kredce.
Mhm.
I od jakiegoś czasu, znaczy, no nie ukrywam, że to jest mój ulubiony typ pomadki, produktu do ust i co jest najfajniejsze, że, znaczy najfajniejsze, taka ciekawostka, że mój pierwszy post na naszym blogu był właśnie na temat pomadek i no to było ile lat temu?
No masz ich trochę. <laughs> Mhm.
2 lata temu.
No chyba jakoś tak.
2 albo 3?
I to dokładnie jakoś w okolicach kwietnia chyba zaczęłyśmy.
No, to było coś.
Mm.
No tak czy siak. Moja kolekcja troszeczkę się rozrasta i nie ukrywam, że nie mam zamiaru tego powstrzymywać. Nie przepadam za pomadkami takimi klasycznymi, no nie wiem, jakoś nie... Zapominam o nich, gdzieś ciągle leżą w tej toaletce i nawet do nich nie wracam. Te pomadki są cały czas u mnie na toaletce, leżą przy lusterku i korzystam z nich codziennie. Codziennie z któregoś. Mam takie szalone kolory jak pomarańczowy czy mocno bordowy, ale mam też te z Golden Rose, które myślę, że każdy z Was powinien kojarzyć, bo teraz to są takie mega sławne tak na YouTubie.
Top, top. Mhm. One są matowe, tak?
Tak, to są matowe. Mhm. Mam też takie, które są błyszczące, czyli z Bourjois, to też takie klasyki sprzed 2 lat, z mua, z Isadory. Z Isadory to jest po prostu petarda, torpeda, nie wiem jak to nazwać, naprawdę genialne. Mam teraz na ustach jedną z nich.
No właśnie miałam zapytać, która jest Twoją ulubioną i najbardziej maltretowaną?
Tak. Tak. Najbardziej maltretowana to jest ta z Isadora. Ona ma taki, to jest taki mocny, ale brudny róż. Boże, zaraz mi wszystkie wypadną.
Mhm.
No ale nie, one są fajne, bo są wykręcane.
O, faktycznie, trochę już widać. Mhm.
Nie, to jest, one w ogóle mają genialne wykończenie. No i w ogóle są bardzo praktyczne, no i ładnie wyglądają. Po prostu, tyle.
Wygodne, mhm.
Jest tego produktu bardzo dużo. Ja mam wrażenie, że nigdy nie zużyję tych pomadek. Ale to jest jeden z tych produktów, które lubię kupować, na które lubię patrzeć i które sprawiają mi dużą przyjemność podczas makijażu, więc naprawdę polecam Wam zainteresowanie się pomadkami w kredce, bo to jest fajna alternatywa, wiecie, wobec tych wszystkich innych pomadek klasycznych wykręcanych.
A już chyba naprawdę każda firma kosmetyczna w swojej ofercie je ma.
Tak. Tak, bo ja mam z Isadory, z mua, z Revlonu, z Bourjois, z Golden Rose. Próbuję z różnych firm, bo każda jest inna i osobiście te z Isadory uważam, że są bardzo dobre, ale zwróćcie uwagę też na produkty z mua. Mam chyba dwie pomadki, jedną tutaj, pomarańczową, gdzieś ona tu.
To jest ta taka z brytyjskich sieciówek, tak?
Tak. Tak, ale ona jest świetna, jest tak mięciutka i akurat ja mam w takim mega pomarańczowym kolorze, ale jest super i ona jest bardzo tania, bo ona chyba kosztowała 10 zł, 12.
O, jaki intensywny kolor, no. Bo mua jest na Minty Shopie.
Tak.
Kojarzę? Najbardziej mi się kojarzy. Mhm.
I tam też ją kupiłam, bo to 2 lata temu czy 3, ale jest super i naprawdę zainteresujcie się, bo warto, fajny produkt.
O!
Mam wrażenie, że dzisiejsi ulubieńcy są trochę sentymentalni, bo teraz moim trzecim ulubieńcem, ostatnim dzisiaj, jest rzecz też, do której wróciłam i która jest już, no nie wiem, czy jest coś bardziej osławionego w internetach, a szczególnie na YouTubach, niż Tangle Teezer. Chyba nie ma.
Ta, nie ma. W ogóle to jest produkt, o którym ty mi powiedziałaś, ja jeszcze nie miałam pojęcia o tym, że na YouTubie w ogóle istnieje coś takiego jak strefa beauty.
To jest kultowa szczotka.
Karolina wyciągnęła to z torebki i mówi, co to jest?
No, to jest YouTube Made Me Buy It i tak, 100 pro, ale faktycznie to jest szczotka, o której chcę przypomnieć, bo już dawno gdzieś, no, tak już nie słyszałam o niej długo.
Nie miałam pojęcia. Mhm. Ona jest taka zapomniana.
<laughs> Jest taka zapomniana, stwierdziłam, że a że akurat kupiłam nowszy model i faktycznie cały czas jej używam.
No, smutno. <laughs>
No i wyciągam jeszcze właśnie moje włosy <laughs> przy okazji. To warto wspomnieć, że ta szczotka jest warta swojej ceny.
Mhm.
Co prawda nazywana jest przez laików mydelniczką <laughs> albo szczotką dla konia. <laughs> Faktycznie rozczesuje te włosy lepiej niż taka zwykła szczotka, w sensie lepiej radzi sobie z kołtunami, może tak.
Ja ją uwielbiam.
A moje włosy są takie napuszone i mają tendencję do kołtunienia się i tą szczotką zawsze sobie z tym poradzę.
Mhm.
Co prawda dźwięk wydaje zawsze taki śmieszny, który sprawiał wrażenie, że no właśnie wyrywa, a nie wyrywa, to Martyna ma stuprocentową rację.
Ona w ogóle nie wyrywa włosów. Mhm. Nie, nie.
No a poza tym ja jestem gadżeciarą i lubię, jak rzeczy, których używam, ładnie wyglądają, a tego Tangle Teezerowi nie można odmówić.
Mhm.
Zawsze po prostu gama kolorystyczna jest do wyboru, do koloru. Oprócz tego są różne kształty, można sobie też dobrać, który jest wygodniejszy i który lepiej trzyma się w dłoni.
Tak. To jest chyba ta starsza, tak, jakby starsza wersja.
Najbardziej podstawowa. Mhm.
Ja mam tę nowszą, ale fajne jest to, że oni się ciągle rozwijają kolorystycznie. Cały czas coś nowego.
Tak.
To nie jest tak, że oni poprzestali na tym, że okej, jeden kolor, dwa, tylko oni naprawdę, mam wrażenie, że co pół roku pojawiają się nowe kolory, idą z trendami. Super.
No, moja poprzednia szczotka musiała ulec utylizacji po ile? 2-3 lata jakoś ją miałam.
Nie, stara, ty miałaś to o wiele dłużej. To było grubo przed naszym blogiem.
I no właśnie.
Ty mogłaś z 4 lata mieć tą szczotkę.
I naprawdę dlatego warto jest swojej ceny, bo to jest granica 30-40 zł, już można wiadomo. I na Allegro teraz jest też dostępna i w Rossmannie, i w Superfarmie, zdecydowanie szerzej niż było to kiedyś.
Tak.
I jedyną rzeczą, która się niszczy, i niekoniecznie to jest przez rozczesywanie i przez jej używanie, a raczej przez to, że po prostu luźno lata w mojej torbie, jest to, że te, jak to się nazywa?
Mhm. Ząbki?
Ząbki <laughs> mogą się wyginać. I tak właśnie było w tej mojej poprzedniej szczotce, że one się już na tyle wygięły, że to ani nie wyglądało estetycznie, ani może już też nie sprawiała, nie miała tych swoich właściwości, które mieć powinna.
Mhm.
Dlatego sięgnęłam po nową, równie uroczo niebieską, różową i uważam, że to jest też must have.
Tak.
Każdy musi wypróbować i mieć własną opinię o tej szczotce, bo faktycznie są osoby, które mówią przereklamowane.
Tak, że nic.
Ja uważam, że nie. Ja uważam, że ona naprawdę jest wyjątkowa.
Ja też uważam, że jest super.
Tak, i a propos tych szczotek, możecie je również kupić w wersji kompaktowej, czyli takiej zamykanej od strony ząbków, żeby właśnie mieć je w torebce.
To jest super.
Ja taką dostałam, Boże, jakieś 3 lata temu chyba od Karoliny i mam tę szczotkę do dzisiaj i jest po prostu jakbym świeżo co ją rozpakowała.
Wiecie co, podlinkujemy Wam dokładnie nasz opis, bo całkiem sporo rozpisałyśmy się na blogu o tym, no nawet chyba właśnie jakoś jeden też z pierwszych postów, strasznie dzisiaj sentymentalnie, ale naprawdę warto.
Tak. Mamy post o tym. Mhm. Tak. <laughs>
Kupcie, wypróbujcie i wyróbcie sobie swoje zdanie na temat tej szczotki.
Tak. Moim ostatnim ulubieńcem, a w sumie ulubieńcami są dwa kanały na YouTube, o których chciałabym Wam powiedzieć, bo uważam, że są naprawdę warte uwagi i warte zainteresowania. Jeden z nich to The Uwaga Pies i podejrzewam, że jeżeli siedzicie dłużej na YouTubie, to kojarzycie Krzyśka Gonciarza. Ja uważam, że jest to jeden z lepszych YouTuberów na polskim YouTubie, dlatego że po prostu genialnie montuje filmy. Jego zdjęcia i montaż to jest coś, na czym no nie ukrywam, że chciałabym w przyszłości się wzorować, może nie kopiować, ale jest to taki wzór do naśladowania i myślę, że jeżeli Wy początkujecie na YouTubie, to również poobserwujcie go, popatrzcie, jak on montuje, popatrzcie, co on robi, przede wszystkim na The Uwaga Pies. I to jest kanał, który on prowadzi ze swoją kumpelą, współpracowniczką Kasią i mieszkają właśnie w Tokio, w Japonii i kręcą takie jakby, no nie wiem, filmy na temat swojego życia, tego jak to wygląda w Japonii, wyjeżdżają często poza, na przykład do Korei, na Bali i tak dalej i nagrywają tam różne filmiki właśnie na temat tego, jak się żyje w Azji, w tych takich właśnie rejonach typowo japońskich. Kanał jest absolutnie genialny, super się go ogląda. Nie, te filmiki nie są za długie, ale są bardzo ciekawe, takie, wiecie, bogate w treść i to jest właśnie fajne, że tak, po prostu każdy kadr trwa 2-3 sekundy, ale cały czas jest się głodnym kolejnego, więc ja naprawdę Wam serdecznie polecam ten kanał.
Obraz.
A drugi kanał to jest kanał, na który trafiłam przez przypadek i jest dość <laughs> zabawny. I też wam powiem dlaczego. Znaczy zabawny. To jest kanał, który już ma bardzo dużo subskrypcji i myślę, że możecie go znać. Jest to Primitive Technology. Jest to, nie wiem, znasz, to zobacz, jest to, słuchajcie, tylko to jest taki kanał, który dla mnie, jakby ja zawsze gdzieś tam sobie szperam na YouTubie w obrębie tej strefy beauty albo jakimś tam lifestyle, wiadomo.
Ja nie znam. No właśnie. Mhm.
A to jest kanał, który prowadzi, bo to tak w sumie dziwnie o tym mówić, bo to jest facet, który wyjeżdża do dżungli i tam od podstaw buduje jakby wszystko od podstaw. Domy, pokazuje, jak zrobić z gliny jakieś, nie wiem, właśnie zbudować dom, jak zrobić dachówki, jak zrobić kosze, i słuchajcie, najśmieszniejsze jest to, że on ma, nie wiem, może 12-15 filmików.
No co ty?
Każdy z nich trochę trwa, ale jakby każdy z nich potrafi się tak wkręcić i oglądać po prostu, jak on buduje dom po kolei, każdą cegłę sam wypala. Wiecie, on pokazuje, jak przeżyć w buszu, stworzyć sobie jakby całą cywilizację od podstaw. I co jest najlepsze, on przez te wszystkie filmiki chyba ani razu się nie odezwał. Ani razu.
Czyli totalnie obraz i...
I nawet nie ma muzyki, wiecie, tam jest cały czas są odgłosy z dżungli i wszystko jest w tym lesie, takie totalne tropiki.
Mhm. Wow.
Ja jestem po prostu zachwycona tym, w jaki sposób to zmontował, bo podejrzewam, że to musiało go kosztować niesamowicie dużo pracy. Przede wszystkim przy tworzeniu tego filmu. Nie wiem, czy on to nagrywa sam, czy z kimś, nie mam zielonego pojęcia, ale facet jest niesamowicie utalentowany i myślę, że gdyby był jakiś, nie wiem, kataklizm na świecie, to chciałabym się blisko niego znaleźć, bo myślę, że uratowałby mi tyłek. Pierwszy raz jak to oglądałam, to coś jadłam i po prostu w pewnym momencie przestałam <laughs> jeść. I kapnęłam się, że przez cały filmik nie byłam w stanie nic przełknąć, bo mnie tak zaciekawiło, więc sprawdźcie, bo to jest bardzo fajny kanał, taki inny, bardzo fajny pomysł, zupełnie inny niż wszystkie.
Fajnie.
Drugiego takiego nie widziałam na YouTube. Jak taki znacie, to dajcie znać, bo może się też wkręcę, bo u niego obejrzałam już wszystkie filmiki i dawno nie dodawał nowych, więc
W ogóle koniecznie dajcie znać w komentarzach, jakie kanały polecacie, bo ja też chętnie się zainspiruję.
Mhm.
Ostatnio troszeczkę jestem w tyłach, jeśli chodzi o internety, więc koniecznie dawajcie znać. Piszcie, co polecacie. Może być oczywiście też temat beauty, nie muszą być też tylko takie tego rodzaju filmy, o których wspomniała Martyna.
Dokładnie. Bo ja akurat teraz podałam takie bardziej, no właśnie dalekie od beauty, bo The Uwaga Pies to akurat jest taki temat, który mnie ostatnio bardzo kręci, czyli Japonia, a ten Primitive Technology jest no, czymś takim zupełnie jakimś freakowym, nie wiem, no.
Bardziej egzotyczne. Super. Dajcie znać, koniecznie, czekamy.
Tak.
I to byli już wszyscy nasi kwietniowi ulubieńcy. Jak zwykle mamy nadzieję, że udało nam się Was czymś zainspirować. Czekamy na Wasze komentarze. Kciuki w górę, bo to jest zawsze bardzo miły gest.
Dokładnie.
Widzimy się w kolejnych filmach i do zobaczenia.
Tak i do zobaczenia. Pa!